Polish Fans TV.
Wspiera nas piroshop.pl oraz odzież-uliczna.pl i marka Oktagon. Aktywne dni za fanatykami chorzowskiego ruchu. Jak informuje profil Niebieskie Mysłowice, wczoraj w godzinach popołudniowych dostajemy informację, że wróg z zamiedzy bawi się na jednej ze swojej dzielnicy. Zbieramy się i robimy niezapowiedzianą wizytę. Na nasz widok dziewczyny uciekają w popłochu, a tym, którym się to nie udaje, dostają solidny łomot. Kilka szmat zmienia właściciela. Ave ruch. Pojawiła się również odpowiedź Gieksy dotycząca tego zdarzenia. Posłuchajcie. Na samym wstępie pragniemy pogratulować gorszej części miasta za jakże brawurową akcję, o której dowiadujemy się poprzez ich fanpage, gdyż taki miała rozmach impreza z okazji 18 urodzin jednego z małolatów. Tak, 18 urodziny, na której było 10 osób, z czego kilka dziewczyn. Oczywiście pomijając już fakt, że przy babach mieliśmy się nie tykać. To wpadacie swoją śmieszną ekipą ze zbiorowiskiem przydupasów, chociaż w sumie to wy jesteście przydupasami nieudaczniki, które nic nie potrafią zdziałać w naszym mieście i napierdalacie małolatów. Szczyt ambicji. Takie akcje dzieją się średnio 2 razy w tygodniu, na rzekomo waszych dzielnicach i nikt konia pod to nie bije. Wasze małolaty z Brzezinki, gdy ostatnio byli ganiani i obijani, to nie relacjonowaliśmy tego, a wy wrzucacie newsa, choćbyście się z nami bandami w takich przypadkach już pokazaliście, ile jesteście warci. Jedyni władcy miasta GKS Katowice. Co sądzicie o tych relacjach? Zapraszamy do dyskusji w komentarzach. Działo się również w Zawierciu. Przytaczamy relację, która pojawiła się na profilu Niebieskie Zawiercie. Od pewnego czasu na nasze piękne miasto zaczęły srać gołębie. Z racji, że zaczęło nas to bardzo drażnić, postanawiamy wybrać się na wieczorne patrolowanie miasta młodym składem. Przeczucie nas nie myli i trafiamy się z tymi obsrańcami. Ich 3 fury, z czego jedna wali lotę do las. Najprawdopodobniej wasz guru. Jedziemy za nimi jednym autem, ale nie zatrzymują się. Trafiamy 2 pozostałe auta i dochodzi do krótkiego starcia. Ciężkie KO po stronie przeciwnika. Jest to trzecie starcie na mieście, 3 wasze przegrane, z czego drugie bardzo ciężko. W Zawierciu nic nie znaczycie. Nie jesteśmy skłonni do pisania oświadczeń, ale wiemy, że wasze kłamstwa nie mają granic. Niech wszyscy wiedzą, że kilka grafów malowanych po nocy na mieście przez przerzutów nic tu nie zmieni. Zawiercie miastem ruchu. Jeśli chcecie więcej tego typu relacji kibicowskich na naszym kanale, to zostawcie łapkę w górze. Tradycyjnie zerknijcie w opis filmu, bo tam z kodem PolishFansTV u naszych partnerów otrzymujecie rabaty. Do następnego! Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz wbijaj na stronę www.polishfans.tv. Zapraszamy na zakupy w piroshop.pl z kodem PolishFansTV 5% rabatu.